Cześć wszystkim, z tej strony Janusz i zapraszam na kolejny odcinek z serii Janusz w kuchni. Zgadnijcie co, znowu jestem chora. Niestety dopadł mnie bardzo sławny od 2,5 roku wirus. Siedzę po prostu w domu na izolacji. Towarzyszy mi mój kochany, dzielny papug. I papug nie będzie z nami gotował. Papug w tym czasie ogląda sobie usterkę. Jako że były walentynki niedawno, a niestety z racji okoliczności spędziłam je sama w domu, bo nikt nie może się do mnie zbliżać, to będziemy robić amortencję. Znalazłam kiedyś taki fajny przepis. Bawarka z dodatkami, czyli herbata z mlekiem, z jakimiś tam ulubionymi przyprawami czy coś. I stwierdziłam, że no czemu nie, może zrobimy coś takiego innego, magicznego, a propos moich brzydkich, magicznych ciastek. Do wykonania naszej amortencji potrzebujemy szklankę mleka,
Szklankę mleka.
szklankę wody. Do wykonania naszej amortencji potrzebujemy szklankę wody, szklankę mleka, jakąś czarną herbatę. Ja akurat mam taką, która się zwie herbaciane opowieści. O, proszę bardzo, z mojej ulubionej herbaciarni. I ona ma super tajemniczy składnik pod tytułem First Flush. Potrzebujemy jeszcze ulubionych przypraw. Ja dodaję sobie cynamon i odrobinkę ostrej papryki. I jeszcze syropek malinowy. I tak mnie nikt nie sponsoruje, więc proszę bardzo, akurat z firmy Herbapol. No i do tego jeszcze wziąłem sobie o taki fancy kubek gigantyczny. Właściwie to jest kufel do piwa, ale no, ja nie piję alkoholu, więc to jest po prostu fancy giga kubek 500 ml właśnie z Hogwartu. I pierwszy raz on będzie mógł być użyty. Ha. Jaka magia.
I teraz czekamy, aż się zagotuje. No. Skryć, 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 skryć. W tym czasie, jak się mleko gotuje, można sprawdzić, czy w pobliżu nie ma Pokemonów. No, mówi się, że nie można płakać nad rozlanym mlekiem. Moi drodzy, wznieśmy toast za Gryffindor, który po raz kolejny zdobył 5 milionów punktów z dupy. Moi drodzy, dziękuję Wam za kolejny ekscytujący odcinek Janusza w kuchni. Bierzcie teraz swoje magiczne herbatki i widzimy się w kolejnym odcinku, w którym być może nie będę tym razem chora.